Dzień dobry, w niedzielę 1 grudnia. Wszyscy dzisiaj zaczynają vlogmasy, wszyscy dzisiaj zaczynają odliczanie do świąt, a ja zaczynam odliczanie do urodzin oraz urodzinowy miesiąc. A tak całkowicie na poważnie, to ja po prostu bardzo lubię grudzień i właśnie wyjątkowo nie ze względu na te święta, bo ja z tymi świętami zawsze jestem taka na bakier i w tym roku nie zamierzam obchodzić tylko to, co się akurat nadarzy, na przykład jak z dziewczynami się spotkam, czy pojedziemy do Berlina na przykład na jarmarki świąteczne, ale ogólnie to tak wiecie, nie za bardzo i to jest w porządku, ale jakoś tak nie wiem, strasznie lubię grudzień. Urodziny, dużo wolnego, jakaś taka aura zimowa, aura tego, że to jest koniec roku. Nie wiem, ja to lubię, ja to lubię. Ja wiem, że to są trochę takie bzdury, o, zaraz będzie nowy rok, nowy styczeń, wszystko od nowa, ale nie wiem, jakoś tak, jak to na psychikę działa, to w sumie czemu nie, prawda? Więc dzisiaj w ogóle zrobiłam sobie takie grudniowe śniadanie. A tak serio to mam pyszną kawę z Alpro. Pozwoliłam sobie na moje ulubione mleko do kawy, pomimo że mam mnóstwo mleka z Lidla, ale czasem sobie trzeba dogodzić. Na co dzień wybieram to tańsze, bo w sumie po co przepłacać, skoro kawa mi smakuje. Ale wiecie, raz na jakiś czas można się rozpieścić w ten sposób. Mnie bardzo cieszą takie rzeczy. Nawet nie chodzi o sam fakt kupienia tego mleka, tylko o to po prostu, że kojarzy mi się to mleko ze specjalnymi okazjami, bo ja sobie je rzadko kupuję i kupuję je sobie, bo coś. Na przykład kupiłam sobie kiedyś karton Alpro na tygodniowy urlop, który spędziłam w domu, żeby było mi przyjemniej. Tak samo na urodziny. W tamtym roku też sobie kupiłam Alpro na urodziny. Lubię po prostu celebrować ważne rzeczy albo jakieś takie konkretne daty takimi drobnymi rzeczami i uważam, że to jest super, bo może być w życiu ciężko, źle, ale takie małe rzeczy potrafią po prostu poprawić humor. Jeżeli chodzi w ogóle o dalszą część cieszenia się małych rzeczy, to mam talerz ze smakołykami, które przywiozłam od dziewczyn. Dziewczyny, siostry zrobiły sernik pistacjowy, Wika zrobiła jakieś tam czary, o których opowiadała, babeczki, ale opowiadała i nie zapamiętałam, ale brzmiało cudnie i smakuje też cudnie, ale jest bardzo słodkie i takie mulące, bo to jest taka mega czekoladowa babeczka. A ten sernik, w ogóle powiem Wam, dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy lubicie słodycze z pistacjami, bo ja wiem, że jest na nie straszny szał, ale mi to nigdy nie smakowało. Na przykład jak ktoś się zachwyca takim croissantem wypełnionym po brzegi pistacjami, kremem pistacjowym, to ja mam takie, Boże, przecież to jest niesmaczne, tego jest za dużo. Ja najbardziej lubię pistacje w takiej zwykłej formie, takie solone do chrupania, a i tak za bardzo nie jem, Bo nie wiem, są lepsze rzeczy do chrupania, zdecydowanie. A jeżeli chodzi o słodycze, no to raczej nie za bardzo, czy jakieś kawy pistacjowe. Nigdy tego nie lubiłam, nigdy tego nie kupowałam jakoś już, wiecie, parę, parę razy spróbowałam i potem miałam takie, po co to kupować? I dziewczyny zrobiły sernik, ale w ogóle jestem w szoku, bo on jest taki bardzo delikatnie pistacjowy. Ja prawie tych pistacji nie czuję. Bardzo dobrze czuć ser, bo to sernik, a nie czuję za bardzo pistacji, więc w sumie super, dla mnie bomba. Bałam się, powiedziały, że zrobię pistacjowy sernik, to bałam się, że nie zjem, ale jest pyszny. Przedurodzinowe śniadanie. Każdy dzień przed 5 grudnia jest przedurodzinowym, każdy dzień po 5 grudnia jest pourodzinowy. Czy tylko ja mam taką schizę na punkcie urodzin? Urodziny są wspaniałe. Naprawdę powinniśmy je celebrować dłużej, częściej, więcej. Uwielbiam nasze spotkanie z dziewczynami, bo ja zawsze wtedy objadam się słodyczami. Na co dzień jestem bardzo słona. Wolę zjeść zamiast ciasta, to wolę zjeść bagietkę, wolę zjeść chipsy, wolę zjeść krakersy, wolę zjeść zapiekanki z pieczarkami. Wiecie, po prostu ciasta nie są w hierarchii mojego ulubionego jedzenia. No i ja sobie na co dzień jem właśnie burgery, chipsiki i tego typu rzeczy, a później Wika czy dziewczyny robią coś słodkiego i ja mam takie, nie no, to muszę zjeść. To nie jest to samo, co ze sklepu, to nie jest to samo, co w cukierni, chociaż w cukierni bardzo czasami lubię sobie zamówić coś słodkiego, jakiegoś croissanta, jakieś ciacho, jakąś cynamonkę, ale to nie jest mój pierwszy wybór. Już dziewczyny zrobią, no to chcę to przetestować, no bo dla nas dziewczyny zrobiły. Zawsze czekam tak bardzo, co Wika zrobi, bo Wika zawsze robi słodkie i zawsze to są jakieś takie, wiecie, dzieła sztuki, wszyscy się zachwycamy, wygląda pięknie, smakuje pięknie. Ja później zabieram trochę do domu, domu się zachwyca. Jestem taką jego dealerką słodyczy od Wiki. Coś wspaniałego. Tak na serio, no to zrobimy sobie później jakieś takie normalne śniadanie. Zjadłabym może jakąś sałatkę, coś takiego lżejszego, co wyczarujemy coś z lodówki, bo dawno nie byłam na zakupach, mam trochę rzeczy w lodówce, przejrzę sobie ją, coś wymyślimy. Właśnie sobie puszczę jakiś odcinek na YouTubie do obejrzenia. Wszyscy dzisiaj zaczęli vlogmasy, więc mam ogromny wybór, co chcę oglądać. A będziemy uzupełniać mój grudniowy kalendarz. Trochę jest do uzupełnienia, bo mam naprawdę zaplanowane przyjemne, miłe rzeczy. Rzeczy, które myślałam, że zrobię wcześniej, to chciałam sobie przełożyć na grudzień, żeby mieć taki naprawdę fajny miesiąc, fajne zakończenie tego roku. Więc sobie uzupełnimy. Na razie sobie zaznaczyłam tylko moje wolne dni. Trochę ich jest, więc super. Pisaliście mi ostatnio, że grudzień dla Was to nadgodziny, a nie wolne i no wiem, w grudniu jest zawsze trochę do zrobienia. Mam nadzieję, że <laughs> się wyrobię, ale myślę, że będzie w porządku, bo już miałam urlopy, dawałam radę. Zawsze to jest taka panika, że a nie wyrobię się, nie wyrobię się, a potem nagle jakoś zawsze się człowiek wyrabia. Nieraz myślałam, że będę musiała robić nadgodziny, a u mnie nadgodziny są tylko wtedy, jak jadę robić zdjęcia w centrum handlowym, no bo na przykład jak jadę do Bydgoszczy, no to mam 5 nadgodzin w danym dniu, jak jadę i będę jechać w poniedziałek w sumie jutro.
A też jeszcze nadgodziny mam na przykład jak trzeba w sobotę usiąść do komputera i wstawić na przykład fotorelację z jakiegoś wydarzenia w centrum. I to są moje nadgodziny. Tak żeby siedzieć po pracy, to nigdy tego nie robiłam i bardzo tego pilnuję. Bardzo tego pilnuję, bo moim zdaniem ten taki balans jest mega ważny. Jak jest 17, to ja po prostu wychodzę. Nie chcę po prostu dopuścić do takiej sytuacji, że raz posiedzę, drugi raz posiedzę, trzeci raz posiedzę, więc staram się ze wszystkim wyrabiać i w sumie mi wychodzi. Nie miałam takiej sytuacji, że musiałam w jakiś dzień zostać dłużej. Nie było tej potrzeby, bo ze wszystkim ogarniam, pomimo że czasami jest ciężko, ale jest spoko. Teraz mam zamiar, jak będę jechać do Bydgoszczy, to 6 godzin w pociągu, w jedną stronę 3 godziny, w drugą stronę 3 godziny. Sobie naprawdę mocno przycisnąć, bo mam do zrobienia posty, więc wtedy chcę to po prostu w pociągu zamknąć i mieć po prostu prawie gotowe, więc szybciej pójdzie, więc będę mogła sobie pozwolić na te wolne dni i ze wszystkim się wyrobimy. Wyrobimy się ze wszystkim, jak patrzę, to damy radę, będzie git. Śniadanko gotowe i mamy tak, resztkę pieczywa z zamrażarki, mam jedną kromkę chleba i pół bułki. Tutaj mamy pesto, mozzarella, pomidory, na górze sałata i przyprawa, pomidory suszone. Tutaj mamy na dole awokado, pomidory i jajko bardzo na miękko, rozpływające się. Do tego też trochę zieleniny, przyprawa, pomidory i sól. Kupiłam taką pastę pink i ona jest podobno mega dobra, a mam strasznie, tak naprawdę strasznie brudny piekarnik, przypalony i w ogóle, także proszę mnie nie oceniać. Normalna rzecz, czasem po prostu się zdarza, więc spróbujemy ją wyczyścić dzisiaj, żeby wiecie, na grudzień, na nowy rok było super czyściutko i później <laughs> będę trochę bardziej dbać o to, bo jak mi się coś tam przypaliło, no to było jak było, ale sobie ogarniemy to. Tak to wygląda i zaraz weźmiemy jakąś gąbkę i zrobimy. Blachę mam też brudną i ją najpierw wymoczyłam we wrzątku, żeby wiecie, była cieplejsza. Troszkę się to rozpuściło, więc może będzie łatwiej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale wykorzystuję moment, że na razie sobie nie przyklejam paznokci, więc będzie mi łatwiej takie bardzo, bardzo brudne rzeczy posprzątać. I trzymajcie kciuki, żeby ten piekarnik poszedł dobrze.
Słuchajcie, udało mi się ogarnąć ten piekarnik tylko trochę. Z wielką przyjemnością przyjmę wszystkie Wasze polecenia, jak tak naprawdę porządnie wyczyścić piekarnik, żeby był czyściutki, więc dawajcie znać w komentarzach, czy to produkty, czy to sposoby. Chcę go doprowadzić do perfekcji dosłownie, chociaż rzadko go używam. Skoro tak rzadko go używam, bo mam airfryera, to niech tym bardziej będzie super czysty. Zrobiłam sobie drugą kawkę i chcę teraz zrobić coś mega fajnego. Zobaczyłam to kiedyś w internecie i stwierdziłam, że w tym roku w końcu to muszę zrobić. Mianowicie kartka, długopis i z okazji tego, że za parę dni mam urodziny, myślałam, żeby poczekać do urodzin, ale tak naprawdę w domu organizuje mi urodziny, więc raczej nie będzie na to czasu, więc zrobię sobie po prostu dzisiaj 1 grudnia coś takiego. Widziałam to właśnie w internecie i bardzo mi się spodobało, ale zawsze to widziałam po urodzinach, a potem zapominałam. Chcę napisać do siebie list, coś, co chcę sobie przekazać na kolejny rok i za rok w urodziny, no pewnie w okolicach urodzin, też gdzieś tam pewnie 1, 2 grudnia czy coś w tym stylu. Sobie otworzę ten list i sobie go przeczytam i napiszę na kolejny rok. Chcę sobie, wiecie, napisać tam jakieś takie rzeczy, które... No coś takiego, żeby sobie przekazać, w jakim momencie jestem, w jakim momencie chciałabym być za rok. Jakieś miłe słowa dla siebie, bez... Chcę, żeby tutaj nie było za dużo negatywnej energii, bo ogólnie chciałabym, żeby moje życie opuściła trochę negatywna energia w najbliższym czasie, ale nad tym też popracujemy. W każdym razie będziemy pisać taki list. Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś mega długie, bo też nie chcę, żeby to, wiecie, z tego książka wyszła, tylko coś takiego, jakieś moje przemyślenie, jakieś moje pomysły na ten rok nadchodzący i później za rok sobie to przeczytam w grudniu, o ile nie zgubię, nie powinnam zgubić, nie gubię za dużo rzeczy, ale muszę gdzieś to dobrze schować. Myślę, że to będzie coś fajnego. Widziałam to wiele razy w internecie, że dziewczyny piszą sobie dosłownie rok po roku listy i myślę, że to będzie fajne, bo na 100% zapomnę za rok, nie będę kompletnie pamiętać, co napisałam w tym liście i sobie tak przeczytam i to będzie takie wow, zrobimy to. Dajcie znać, czy kiedyś to <laughs> robiliście, bo moim zdaniem super pomysł, ale zawsze zapominałam i teraz tak, o matko, właśnie to zrobimy. I gotowe. Troszkę się uzewnętrzniłam psychicznie, troszkę się wzruszyłam i absolutnie nie mogę się doczekać tego, jak za rok w grudniu wezmę tę kartkę, kopertę otworzę i przeczytam. No, gruby temat. Napiszmy na kopercie. Otworzyć najwcześniej 1 Grudnia 2025. Barszcz z torebki. Muszę kupić krakusa w kartonie. Wczoraj piłyśmy i był przepyszny. Takie paszteciki z kapustą kiszoną i pieczarkami i cebulką. Z ciasta francuskiego. Podgrzałam je sobie w airfryerze na 2 minuty, żeby były takie, wiecie, cieplutkie, jakby dosłownie były upieczone przed chwilą. Taka oto przekąska. Dzisiaj mam tak chaotyczne to jedzenie i wyjadam z lodówki rzeczy, że bardziej nam wyjdzie z tego taki daily vlog niż dzień jedzenia, więc dajcie znać, czy chcecie takie daily vlogi? Coś w tym stylu, takie dni ze mną, jakieś takie, wiecie, czasem gdzieś pójdziemy, coś zrobimy, a czasem posiedzimy w domu, tak jak dzisiaj, więc dajcie znać, bo nie zawsze mi się chce gotować, więc tak wtedy ten odcinek jest mniej atrakcyjny, dzień jedzenia, więc zobaczmy, czy Wam się to spodoba. A teraz krokiecik, znaczy pasztecik. Krokiety też bym zjadła. Ja w ogóle uwielbiam takie rzeczy maczać w barszczu i wtedy jeść. Idziemy zaraz się przejść na spacer i ubiorę znowu mertensy, bo chcę je rozchodzić, żeby były naprawdę wygodne. Myślę, że to się w końcu uda, bo ostatnio mamy krok do przodu, więc raczej zostawię sobie te buty, bo są przepiękne. Byliśmy na spacerze, umyłam sobie włosy i zaraz jedziemy po jedzonko do Maxa. W ogóle jest nowy rywal, czyli taki burger Drwala, tylko że wege można dostać w Maxie. To jest ich odpowiednik właśnie Drwala i mają opcję wege. Ale powiem Wam szczerze, że tak zabieram się do przetestowania tego nowego i w ogóle to nie brzmi dla mnie dobrze. Tam jest jalapeno, jest sos aioli. Gdzie jest ten taki klimat zimowy, właśnie jakaś żurawina czy coś w tym stylu. Miałam dzisiaj to zamówić i przetestować tego nowego i zrezygnowałam, bo coś tam, bo coś tam i tak się już kolejny dzień mam takie coś, że chcę to przetestować, bo jest nowe, ale mi przepada, bo coś tam, bo nie chcę, bo wiecie, jakieś coś sobie wymyślam. No i chyba stwierdziłam, że nie będę jednak tego testować, no bo musiałabym wywalić to jalapeno z tego burgera, bo ja nie lubię ostrych rzeczy, więc bym to wywaliła i wtedy to już nie jest to samo, ale stwierdziłam, że skoro zaczął się grudzień i to mi się tak kojarzy z zimą, to sobie po prostu zjem tego pierwszego. Na początku mi tak średnio smakował, a potem moim zdaniem był pyszny. Ja też rzadko jem Maxa, bo jakoś tak zbrzydł mi ostatnio, więc stwierdziłam, że teraz pojedziemy. Nie mam kompletnie pomysłu, co chcę zjeść, a zjadłabym coś właśnie zamawianego, bo nie chce mi się gotować, chcę usiąść i zmontować film, więc stwierdziłam, że sobie zjem tego burgera Rywala, tylko w tej pierwszej, oryginalnej wersji ze szwedzką borówką, barbecue i jakieś tam jeszcze inne rzeczy. Pokażę Wam, ale to przywieziemy sobie do domu, bo nie chcę tego jeść na parkingu, a jedziemy, bo mamy blisko do Maxa, a jeszcze dodatkowo mamy zniżkę na drive-thru, taką stałą, bo byliśmy w pierwszym tygodniu otwarcia w Krakowie, więc dostaliśmy taką naklejkę ze zniżką, więc za chwilkę sobie zjemy burgera Rywala. Ja w ogóle nigdy nie lubiłam drwali. Raz kiedyś zjadłam w życiu drwala takiego mięsnego w maku i dla mnie to było takie, czym się zachwycać.
I jak przetestowałam rok temu Rywala, pierwsze moje takie doświadczenie było okej, dobry burger, ale nic specjalnego, a potem zjadłam jeszcze raz i się zakochałam. Ale tak wiecie, na tej zasadzie, że nie jem go często, on jest bardzo duży, więc nie wiem, czy zjem go całego, najwyżej oddam domu albo sobie zostawię na jutro, ale mam straszną ochotę teraz na niego. Zaraz lecimy, później siadam, robię herbatę, montuję film, jem i oglądam nowy odcinek Książula i to tyle. Mamy to. Kiedyś wyglądał lepiej, trochę się rozjechał. Troszkę go rozjechało. Tak to wygląda. Ten burger jest przepyszny przez tę taką borówkę. Śmiesznie, że dają aż dwa mięsa. W ogóle właśnie namówiłam domu, żeby zjadł pół, więc jem pół tego burgera. I wzięłam sobie jeszcze frytki serowe, które są przepyszne. Uwielbiam je, tylko ja zawsze wywalam. Zawsze. Mówię, jakbym jadła je często, a nie jem często w ogóle maksa. Kiedyś jadłam często i zawsze wywalam jalapeno. Bierzemy kawałek burgera. On jest naprawdę dobry. A takie pół to jest idealna porcja. Naprawdę to jest dobre.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak wylosowałam tę herbatę, to jej ostatecznie nie wypiłam. Sobie ją zaparzę teraz. 100 stopni wleję, ona sobie chwilkę na mnie poczeka, a ja w tym czasie pójdę sobie wziąć taki bardzo przyjemny, odprężający prysznic.
Dzisiaj prysznic z takim peelingiem z Hebe i on jest tak cudowny. Wiem, że jest wieczór, powinnam użyć go w porannym prysznicu, bo to jest 100% cudowny zapach kawy, ale zapach nie powinien mnie rozbudzić, ale przecudownie to pachnie. Chciałabym, żebyście mogli to powąchać. Jeśli lubicie kawę, to by Wam to podeszło zapachem totalnie. Więc wracam do regularnych peelingów ciała i to mi się na pewno sprawdzi, bo to aż się chce używać. A do tego również z Hebe mój ulubiony żel pod prysznic, który jest drogi, bo kosztuje 20 zł, ale dorwałam na promce i lubię sobie czasami pozwolić na ten żel, bo normalnie używam, wiecie, jakiejś Zisany, na przykład taki. A tutaj mam resztkę tego żelu, tutaj kupiłam nowy. I to jest mój ukochany zapach. Chciałam ostatnio, jak byłam na warsztatach zapachowych, zrobić ten zapach, ale nie było borówki i kiwi też nie było.